Tak, słucham.
Dzień dobry, Patryk Barański z tej strony. Jestem właścicielem kanału Patryk dwadzieścia siedem zero trzy na YouTube. Ogólnie się zajmuję tym, że walczę ze środkami, które są niebezpieczne w kulturystyce dla zdrowia i dla życia. Ten numer dostałem tutaj od, z Inspektoratu Głównego do pana, do, do pana rzecznika.
Mhm.
Ja mam takie pytanko na samym początku, czy ja mogę tą rozmowę nagrywać?
Tak, bardzo proszę.
Mhm, dziękuję bardzo, super mi to ułatwia sprawę. Yy, takie mam pytanko, czy orientuje się pan, co to są za leki SARMY? SARMY.
Leki?
Tak, to są, to jest uznane w Polsce, za, to jest sprzedawane pod przykrywką suplementów, ale to są leki. W Stanach to są leki, są to selektywne modulatory receptora androgennego.
Mhm.
Powszechnie teraz...
Czyli dla kulturystów. <laughs>
Dokładnie, dokładnie. To jest coś, jakbym miał porównać to do prohormonów. Nie wiem, czy pan się orientuje, ale te leki są sprzedawane powszechnie na terytorium Rzeczypospolitej Polski, bez żadnej recepty. Ludzie mają po tym uszkodzenia wątroby, ludzie mają po tym rozregulowany układ hormonalny. Czy pana zdaniem to jest w porządku, że sanepid nic z tym nie robi?
Czy ktoś z tym nic nie robi?
No, ktoś by musiał to zatrzymać, to jest powszechnie sprzedawane w internecie, proszę pana. Jak dopalacze kiedyś.
No, nie wiem, nie znam sprawy, ale no pewnie nie jest to w porządku.
No właśnie, czy, czy wy planujecie coś z tym zrobić? Ja mogę dokładnie podać, jakie, jakie sklepy to sprzedają, jakie sklepy obracają tymi lekami.
Mm.
Muszę pana też poinformować, że te leki znajdują się na liście WADA, a więc są zabronione w sporcie.
Mhm.
Ja, ja kilkakrotnie...
Y, jakby mi pan wysłał maila z linkami, dobrze?
Mhm.
Y, bo no nie chcę się tu tak wypowiadać jakoś autorytatywnie, skoro... Y, bo to jest tak, że no, pewnie to są tak zwany czarny rynek, tak? Rozumiem.
Ja powiem panu, że to nie jest czarny rynek, to są normalne, duże firmy suplementacyjne, które wyczuły moment i sprzedają leki dla ludzi, którzy wyczuli po prostu pieniądz, oni wyczuli sobie pieniądz i sprzedają leki niebezpieczne i piszą tak samo.
I oni piszą, piszą, co w tym jest, tak?
Piszą, tak, i jeszcze mało tego, piszą, że nie jest to dla spożycia przez lu- dla ludzi, tylko dla celów badawczych. Pamięta pan tak, jak było z dopalaczami. Z dopalaczami ta sama sytuacja.
Ale firma tak... No to proszę przysłać maila, to ja się szybko tym zajmę, dobrze?
Mhm.
Bo to mi się coś tutaj... Podam panu maila do siebie, dobrze?
Mhm, mhm.
Adres.
Już, sekundkę, ja zapiszę.
J. Bondar, O N, Bondar,
J, B, O, N, D, A, R, tak?
mhm, małpa,
Małpa, tak?
gis kropka gov, government kropka p l.
Jeszcze raz pan powtórzy.
J.
Tak?
G I S, G I S, czyli G I S, kropka gov przez V kropka P L.
Aha. Tak. A to jasna sprawa.
I byśmy, ja to wyślę tu koleżance, a w poniedziałek byśmy wrócili do rozmowy, to może by się coś już tu więcej byśmy wiedzieli, dobrze?
Mhm. Mhm. Zrobiło.
Bo dobra?
Mhm. Wie pan, powiem jeszcze panu...
Możemy się tak umówić?
Tak, bardzo dobrze, mnie to cieszy. Powiem panu jeszcze taką ciekawą rzecz, że ja nagrywałem często na YouTube, jako, jako YouTuber, nagrywałem często materiały, że te leki są bardzo niebezpieczne, a te firmy sobie nic z tego po prostu nie robią. Oni dalej idą w uparte. Ludzie do mnie piszą, że mają problemy wątrobowe po tym, że są to leki szkodliwe, no a te firmy dalej no, czują ten pieniądz i dalej to sprzedają.
Nie, nie, jeśli jest to środek farmaceutyczny, tak już mówię tym slangiem <laughs> urzędniczym, no to nie może być sprzedawane jako suplement.
Tak.
Być może jest tu jakaś zagwozdka, ale no, wolałbym to dać fachowcom i byśmy w poniedziałek, bo, bo pan mówi, że to są w ogóle oficjalne firmy, tak?
Oczywiście, ofic- oficjalne firmy, które wcześniej zajmowały się sprzedażą suplementów.
Oficjalne.
Muszę pana poinformować też, że te leki zostały już zabronione w Stanach, zablokowane zostało już to w Stanach i jest to uznane jako lek, lek na receptę. Są to dokładnie to się nazywa selektywne modulatory receptora androgennego, tak to się nazywa. No to są bardzo niebezpieczne leki, proszę pana.
Mhm. Mhm. To taki pewnie pobudzacz hormonów, coś takiego.
E, tak, tak.
Dobrze, to proszę maila, bo dzisiaj to już niewiele zdziałamy, a w poniedziałek wrócimy do rozmowy, dobra?
Oczywiście, ja rozumiem. I super, i ja...
Tylko proszę o tego maila.
Tak, ja wyślę maila i do pana zadzwonię w poniedziałek. Dziękuję bardzo za rozmowę.
W poniedziałek koło południa proszę, bardzo proszę. Do, do usłyszenia.
Dziękuję. Do usłyszenia.
Dziękuję.
Dziękuję.